Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Mistrz, a to kolejny odcinek z mojej serii Niecodzienne Bitwy. Dzisiaj omawiamy sobie wydarzenie z czołgu STWZ-39 czwartego tieru, którego poprzedni tier trzeci przebija niekiedy szóstki od przodu, oczywiście słabsze szóstki, ale trójką przebijać szóstki jest bardzo ciężko, więc dlatego polecam polecieć w to drzewko czechosłowackie. A teraz mamy czwarty tier, tak jak mówiłem, STWZ-39 na mapie Dębina. O, jakąś misję jeszcze mam. Jestem przeciwnika. A, to nie. To jest, może się upewnić, czy się przotem, składając się z czołgu średniego. A, z czołgu średniego. No to mogę tu 3000, ale nie mogę na 34,85 zrobić. To postaram się tutaj gdzieś zrobić tą misję. Cały czas lecę na sztuga, ciężko mi zrobić tą misję ze względu na arty i lighty. Resztę to już zrobiłem. Bez większego problemu. I tu zrobiłem taki tytuł czwórka z dziesiątki. I tu zobaczycie, jak czwórką zrobiłem damage z 10 tieru. Zobaczycie, w jakich okolicznościach. Na razie nic się nie dzieje, można przyspieszyć, bo to wieki będzie. O, i patrzcie, już jedzie jeden chętny. Znaczy jeszcze nie jedzie, zaraz będzie jechał. Już jedzie. I już zaraz będzie jechał. KW85 w tą stronę. Ja go spotuję chyba. O, widzicie? Nie zdążyłem. Ale to nie koniec. Jeszcze widzicie? Przebicie, ale to w bok, nie w przód. O, i tu widzicie? KW. I tu ktoś mi już przywalił, jakiś Hellcat czy coś. I tu widzicie? 435 uszkodzeń. To jest właśnie ten motyw. Tyle chciałem wam pokazać, że nawet taką szóstką w niektórych okolicznościach chcecie wygrać bitwę, możecie dostać na raz czy na dwa razy w amunicję. Dwa razy w amunicję się nie zdarza, ale raz i padacie wtedy. Myślę, że wam się podobało. Chciałem omówić tylko ten motyw. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie i czekajcie na kolejne odcinki. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam. Cześć!